Siemaneczko, witajcie z tej strony Ola. Powraca wasz ulubiony wakacyjny program, czyli Eska On The Beach, a nasze wakacyjne wojaże zaczynamy od niesamowitej Ibizy. I pewnie teraz zastanawiacie się, jak to, Olka, jesteś na Ibizie, a w tle generalnie cisza, spokój i jakiś pan, który rozkłada sobie leżaczki. Już tłumaczę, jak to jest. Aktualnie są bardzo wczesne godziny poranne, więc każdy wytrawny imprezowicz jeszcze śpi. A my, ekipa eska T V, wstaliśmy skoro świt, a wszystko po to, żeby zrobić dla was fajny wakacyjny program. A co w naszym programie? Na pewno pojawi się masa plotek, będą ciekawostki z życia gwiazd, będą różne porady modowe, będą też porady związane z Instagramem. Aktualnie wszyscy żyją w instagramowym świecie i każdy chce mieć fajny feed na Instagramie. No i przede wszystkim chce mieć dobre zasięgi i statystyki. Jak je zrobić? O tym będziemy mówić w naszym programie. Pojawią się też ciekawostki dotyczące Ibizy, czyli miejsca, gdzie się znajdujemy. I jeżeli macie ochotę zgarnąć tysiąc złotych, to będzie taka szansa. Ja wam opowiem o tym, jak ustrzelić tysiaka w eska T V. No to co, nie pozostaje mi nic innego, jak rozpocząć opalanie, a wy oglądacie teraz porcję najlepszych eskowych klipów i widzimy się już za chwilę. Oglądacie program Eska On The Beach prosto z imprezowej i słonecznej Ibizy. Mamy tutaj w tej chwili poranek, ale już tam w tle słyszę muzyczkę, czyli ci najbardziej wytrawni imprezowicze już rozpoczęli. Ja to oczywiście bardzo szanuję. Przyznaję się bez bicia, że nigdy nie byłam jakaś świetna z geografii i wydawało mi się, że Ibiza to duża wyspa. Otóż nie, bo powierzchniowo przypomina Warszawę. Mieszka tutaj sto pięćdziesiąt tysięcy osób, ale rocznie, jeśli chodzi o turystów, to przybywa ich tutaj aż sześć milionów, czyli jakieś sto pięćdziesiąt samolotów dziennie i sto dwadzieścia statków rocznie. Ale oczywiście nie mówię tutaj o jakichś małych statuniach, tylko o ogromnych wycieczkowcach. Ale Ibiza ma też w sobie sporo zabytków, ponieważ została wpisana na listę światowego dziedzictwa UNESCO, więc można tu przyjść i na imprezę, i można też co nieco zobaczyć. Jeszcze dodam, że Ibiza została wpisana do Księgi Rekordów Guinnessa, jeżeli chodzi o najbardziej imprezowe miasto na świecie, to znaczy wyspę na świecie. I tak sobie myślę, że to wspaniałe miejsce na wakacje, bo przyjeżdżamy, imprezujemy i jeszcze na dodatek mamy styczność z wspaniałym dziedzictwem kulturowym naszego świata.
Oglądacie program Eska On The Beach prosto ze słonecznej Ibizy. Ja cały rok czekam na to, żeby móc plotkować na antenie eska T V. No i wreszcie mogę. Wjeżdża ploteczka numer jeden, a w roli głównej Jennifer Aniston i Brad Pitt. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja gdziekolwiek bym o nich nie powiedziała, to wtedy każdy mówi, to było takie fantastyczne małżeństwo, dlaczego oni się rozwiedli? No tak czasami bywa i tak po prostu chcieli. Ale mamy dowód na to, że wciąż są dobrymi przyjaciółmi. A dlaczego? Bo przyjaciel przyjacielowi daje bardzo fajne prezenty na urodziny, a Jennifer Aniston jakiś czas temu obchodziła pięćdziesiąte urodziny i dostała od Brada Pitta w prezencie dom za siedemdziesiąt dziewięć milionów dolców. Ale to nie jest taki zwykły dom. To jest dom, w którym kiedyś Brad Pitt i Jennifer Aniston razem sobie mieszkali, tylko potem się rozwiedli i ten dom sprzedali i Jennifer Aniston kiedyś powiedziała, że ona chciałaby mieć ten dom z powrotem i że żałuje, że ona nie wykupiła tego domu od Brada Pitta. No i Brad Pitt stwierdził, że po prostu daje ten dom w prezencie. Całkiem fajny ten były mąż. Oglądacie program Eska On The Beach, oczywiście na antenie eska T V. Tym razem jesteśmy na pięknej Ibizie, a ja chcę wam teraz wspomnieć kilka słów o naszej zabawie. Hit Hunters. Trzeba złowić klip i możecie zgarnąć aż tysiąc złotych, a tysiąc złotych zawsze się przyda. Co zrobić? Na początku musicie być bardzo czujni na naszym Facebooku eska T V. Tam raz w tygodniu wjeżdża przypięty post, o jaki klip w danym tygodniu chodzi. Potem odpalacie eska T V i znowu musicie być bardzo, bardzo czujni. I kiedy na antenę eska T V wjedzie ten klip, którego my szukamy, wy robicie zdjęcie i potem wbijacie na naszego Facebooka eska T V i tam w komentarzu do tego przypiętego posta dodajecie zdjęcie tego klipu oraz piszecie, dlaczego to właśnie do was powinno powędrować to tysiąc złotych. No nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam szczęścia i przede wszystkim czujności, bo to o czujność w tym konkursie chodzi. Na antenie eska T V oglądacie nasz wakacyjny program, czyli Eska On The Beach, prosto ze słonecznej i upalnej Ibizy. Obiecałam wam już wcześniej, że będę mówiła o tych must have tego sezonu, oczywiście jeśli chodzi o modę, więc porozmawiajmy sobie o shortach. Drodzy panowie, niestety, ale shorty z wysokim stanem nadal są modne. Panowie nie cierpią, nie lubią, twierdzą, że to nie wygląda seksownie, a my kobiety uwielbiamy, bo przynajmniej można sobie brzuszek ładnie schować. Ale żeby jakoś trochę urozmaicić te shorty, to w tym sezonie właśnie mega modne są takie różne, różnego rodzaju dżety. Ja przyznaję się, że te spodenki zostały kupione już od razu z tymi dżetami i to nie jest do końca dobry pomysł, ponieważ to się łatwo tutaj psuje, odpada. Proszę bardzo, nie wiem czy widać, ale tutaj jest już jedna dziura, także nie fajnie. Lepiej wziąć jakieś swoje stare shorty i kupić na przykład ćwieki. Podejrzewam, że takie małe opakowanie ćwieków będzie kosztowało pięć siedem złotych, trzydzieści minut pracy i macie całkowicie nowe shorty, które wy kochacie, a wasz facet niekoniecznie.
Oglądacie program Eska On The Beach, oczywiście na antenie eska T V prosto z Ibizy. My co roku podczas naszego wakacyjnego programu przekopujemy cały internet, czytamy różne modowe pisma, wszystko po to, żeby przekazać Wam, co w danym sezonie jest modne, a co nie. Więc zacznijmy od tego, co już modne nie jest. Otóż y, już modne nie są takie duże sneakersy. No, wydawało mi się do tej pory, że to jeszcze nadal jest modne, ale jednak okazuje się, że nie. Do tego również musimy się pożegnać z takimi małymi okularkami, które już absolutnie w tym sezonie nie są modne. No i do tego wszystkiego jeszcze wjeżdżają koszulki z takimi dużymi logotypami. Ja kojarzę, że Balenciaga czy Kenzo właśnie takie koszulki już jakiś czas temu wypuściło, więc dziewczyny, nie kupujcie, bo te koszulki już nie są modne. Za to, jeżeli chcecie być w tym sezonie bardzo, bardzo modne, to trzeba zainwestować w skórę. I to jest dla mnie trochę dziwne, bo wydaje mi się, że skóra jest mega uniwersalna i chyba w każdym sezonie jest okej mieć taką jedną porządną skórę w swojej szafie. Do tego różne wiklinowe dodatki, na przykład wiklinowe torebki i różne rzeczy ręcznie robione. To jest absolutnie hot w tym sezonie, ale ja o tym wszystkim powiedziałam, ale ja wam to jeszcze wszystko w naszym programie pokażę, tylko oczywiście nie dzisiaj, także śledźcie program Eska On The Beach, a dowiecie się, jak się nosić modnie i wygodnie. Teraz porcja najlepszej eskowej muzy i widzimy się już za chwilę. Na antenie eska T V oglądacie nasz wakacyjny program, czyli Eska On The Beach prosto ze słonecznej Ibizy. Jak widzicie na załączonym obrazku, widoczek całkiem niezły, więc pewnie zaraz zrobię sobie jakąś fotę i wrzucę ją na Instagrama. I a propos Instagrama, jeżeli chcecie, żeby wasz profil tam był bardzo atrakcyjny, fajny i żeby tam się wszystko klikało, to ja proponuję, żebyście zaobserwowali Aśkę Banaszewską, bo to jest absolutny instagramowy freak, która o Insta wie wszystko, o tych algorytmach, trikach i tak dalej. Na jej profilu w tych zapisanych relacjach jest mnóstwo darmowych tipów, dlatego bardzo Wam serdecznie polecam i wtedy gwarantuję Wam, że Wasz feed na Instagramie stanie się spójny, a Wasze relacje będą miały niesamowitą oglądalność. No i a propos Instagrama, to oczywiście wbijajcie też na Instagrama eska T V, bo my się też staramy, żeby ten feed był tam bardzo fajny. Porcja eskowych klipów i widzimy się za chwilę. Niestety wspólnie dotarliśmy do takiego przykrego momentu, że musimy zakończyć pierwszy odcinek naszego wakacyjnego programu Eska On The Beach prosto z Ibizy. Ale spokojnie, tych odcinków jeszcze będzie dużo, dużo więcej, a w każdym z nich na przykład różne ploteczki z życia gwiazd, ciekawostki o gwiazdach, porady modowe, różne porady związane z Instagramem, będą też porady związane z podróżowaniem, bo przecież wakacje to okres, w którym podróżuje się najwięcej. Obiecuję Wam, że w każdym naszym odcinku pojawi się dużo słońca i oczywiście porcja najlepszej eskowej muzy. A gdyby tych słonecznych ujęć było Wam mało, to wpadajcie na naszego Instagrama eska T V, tam też przekazujemy Wam słońce. No to co, widzimy się w kolejnym odcinku programu Eska On The Beach prosto z Ibizy. Do zobaczenia, Ola.